Zatrzymaliśmy się w Atenach na chwilkę. Dzisiaj rano skończyliśmy rejs, a wieczorem kolejny rejs, tylko promem tym razem. No i spotkaliśmy Ritę, która ma dwa blogi. Opowiedz.
Jeden kanał jest z ciastami, a drugi kanał jest z vlogami.
A jak się nazywają?
A, no tak, kanał z ciastami się nazywa Rita Creative, a kanał z vlogami Grecki Świat Rity.
No
Zapraszam.
i sobie spacerujemy po Atenach. No i zatrzymaliśmy się właśnie na orzeźwiającą, tu pociągi jeżdżą.
Zakłócenia.
No ale w ogóle zapomniałem powiedzieć, że to jest bardzo ładna sceneria, bo my tu siedzimy, a tam jest Akropol.
Marcin zapomniał wam powiedzieć, że jesteśmy w dzielnicy Monastiraki.
Wśród wielu zalet blogowania są także nowe znajomości. Dzięki naszym blogom poznaliśmy już wiele wspaniałych osób, takich, z którymi łączą nas zainteresowania. Należy do nich mieszkająca w Atenach Rita.
Cześć, jestem Rita. Mieszkam w Grecji 25 lat. Mogę powiedzieć, że mam lat 40, kurde, 6. Jakoś tak.
To właściwie czujesz się bardziej Greczynką czy Polką? Jak to jest?
Znaczy tak, w Grecji mówią na mnie ta Polka, a w Polsce mówią na mnie ta Greczynka.
Kiedyś bardzo ciekawie opowiadałaś o gestach. Pamiętam taki gest, to
A no, mam taki filmik.
właśnie dzięki tobie wiedziałam, <laughs> o co chodzi, jak mi ktoś tak pokazał.
Tak, żeby nie pokazywać w tą stronę, nie? Tylko do siebie. Dlatego piątka jest najgorsza. To są najbardziej obrzydliwe wyzwiska w stosunku do twojej rodziny.
O Jezu.
I dlatego w swoją stronę się pokazuje.
Aha. No mnie kiedyś, jak byłam za kierownicą, jakoś tam źle zjechałam, to ktoś tak pokazał.
A! <laughs> No.
Tam krzyczą, krzyczą i tak.
Tak. No, wyzywają, krzyczą.
Ale właśnie, jak to jest z tym złym okiem, bo jak się na przykład dziecko, jak się zbyt dużo atencji okaże dziecku, obcemu dziecku, to później rodzice mają z tym problem, prawda?
Mhm.
Że rzuci się czar, czy...
No to dlatego zauważ, że dzieci noszą takie bransoletki, nie? Albo z okiem właśnie, żeby nie, tak, żeby ich nikt nie zauroczył.
Mhm, żeby się ochronić. A co byś poradziła turystom z Polski?
którzy wybierają się do Grecji?
Ja bym poradziła, żeby przyjechać do Grecji we wrześniu. <laughs> To żeśmy już wcześniej mówiły.
Tak.
Z tego względu, że morze już jest nagrzane, nie jest zimne, bo w czerwcu jeszcze jest lodowate. Jak ktoś nie lubi zimnej wody, no to we wrześniu jak najbardziej może sobie przyjechać. Nie ma już tak dużo turystów, bo sezon turystyczny się powoli już kończy. Nie ma już takich upałów, więc wrzesień jest idealny. A w ogóle ciepło, nie wiem jak w innych regionach Grecji, ale w Atenach ciepło jest do połowy października.
No.
No i najlepiej odwiedzać restauracje lokalne,
No właśnie, po czym
instagramowe. Najlepiej się mieszkańców spytać, lokalsów, nie?
mieszkają?
No.
No tak, myśmy tak ostatnio zrobili na którejś wyspie, zapytaliśmy, tak.
Gdzie jest kuchnia domowa na przykład, nie? Się spytać.
Właśnie, fajne są takie restauracje, w których mama gotuje, czy tam babcia gotuje, syn podaje.
Tak, tak, takie te rodzinne, no.
Tak.
Restauracje i tawerny.
Dzięki Ricie odkryliśmy nowe miejsca w Atenach. Choć bywamy w stolicy kilka razy w roku, dotąd nie wdrapaliśmy się na tyły wzgórza Akropolu.
Ta dzielnica nazywa się Anafiotika. I powiem w skrócie. Dawno, dawno temu, jak w Atenach panował król Otton, sprowadził z wyspy budowniczych, bo właśnie na tej wyspie mężczyźni specjalizowali się właśnie w tym, że domy budowali. I on ich tutaj sprowadził, żeby rozbudowali naokoło pałacu Ateny. I powiedział im tak: kto w ciągu jednej nocy postawi sobie dom, ten dom będzie jego i jego rodziny na własność. Łącznie z tą ziemią, na której postawi dom. No i w ciągu jednej nocy to jak duże domki można było postawić. Dlatego tutaj takie klitki powstały. Tak. Wzgórze Aresa, Aeropag. Tutaj było pierwsze sądzenie Aresa. Za co? Ponieważ syn Posejdona porwał córkę Aresa i ją zgwałcił. I w odwecie Ares go zabił. I tutaj był sądzony przez Radę Ateńską. <laughs> Nie? Tu się odbył pierwszy sąd. I on został uniewinniony. No i na tym wzgórzu się zbierała cała rada tych Aten i debatowali.
No, w takich okolicznościach debatować to można wydebatować. No.
To nie za gorąco im tu było?
No, może gorąco, ale jednak inspirująco.
W nocy debatowali.
Grecy ogólnie nie rozwodzą się. Kiedyś było tak, że kobiety nie pracowały, no bo ich było stać, żeby kobiety nie pracowały. I było ich stać, żeby kupić samochód, na wakacje jechać. Wiesz, o co chodzi. I kobiety nie pracowały. I później, w ogóle ogólnie Grecy to są babiarze. Jak się taka żona dowiadywała, że on ma kochankę, to nie brała z nim rozwodu, no bo co? 60 lat na karku, jak ona się z takim rozwiedzie, to ona ani emerytury nie będzie miała, ani nic. Więc po co? Wiesz, klapki na oczy, udawały, że nic nie widzą, nic nie słyszą. Albo się po prostu rozchodzili, mieszkali osobno, ale rozwodu nie brali. Tak. I dlatego jeżeli chodzi o statystyki, to wyczytasz, że Grecy się nie, że jest mały procent rozwodów.
Czyli tak.
Z tego względu, że oni się może rozstaną, ale rozwodów nie biorą.
Minęły 2 miesiące i ruszamy w kolejny rejs. Najpierw wsiadamy na prom z Sudy do Pireusu. Prom z Krety płynie około 9 godzin, najwygodniej więc wybrać rejs nocny. Spędzimy noc w kajucie i do Pireusu dotrzemy rano. Potem część dnia w Atenach i po południu pojedziemy do Mariny Olympic w Lavrio.
Więc jesteśmy na promie do Pireusu, bo płyniemy na rejs. No i tak sobie żartowaliśmy o katastrofach morskich, jeśli można o tym żartować. I znaleźliśmy tutaj taki taką 150-osobową szalupę, jeśli można tak powiedzieć. No i tutaj jest bardzo wygodne wejście. Po prostu się otwiera, są schodki, 150 osób wchodzi i potem sobie spada to hop siup, o, do morza. To mam nadzieję, że nam się to nie przytrafi. No i jeszcze chciałem dodać, że jest pusto na promie. Gdy płynęliśmy w sierpniu, to nie mogliśmy znaleźć miejsca na podłodze nawet. Ludzie się rozkładali tutaj na deku, a teraz proszę. Połowa października.
Przyjechaliśmy do Aten. Musimy zajechać do Ikei, kupić syfon, którego nie ma w Ikei w Chania.
A to musi być konkretny syf.
No, a to musi być konkretny syfon. No i zawierzyliśmy Google'owi, Google Maps. Uwaga! Niby takie pomocne, niby mają służyć ludzkości. A co do czego to proszę. O, samochód, samochód, ludzkość, ludzkość, jest.
<laughs> Powoli wracamy do rzeczywistości, ale już mijamy te same miejsca, koło których jechaliśmy pół godziny temu i teraz będziemy na autostradzie, chyba.
Pół godziny temu. <laughs> O, jest, jest droga asfaltowa. Ale cywilizacji nadal nie ma.
A więc przyjechaliśmy do tych Aten, <laughs> a tutaj wieje i pada. I co gorsza, to prognozy są takie, że będzie jeszcze bardziej wiało. Więc planowaliśmy w niedzielę rano wypływać, no ale to jest pod znakiem zapytania, co? Ach, pogoda.
Na pokład wchodzimy w większym gronie. Płyną z nami Agata i Rafał, których poznaliśmy na Krecie, i Justyna, przyjaciółka, która dołączyła do nas z Warszawy.
No więc jest sobota po południu i sytuacja jest dość nieciekawa, bo jest po prostu bardzo silny wiatr. Przyjechaliśmy w nadziei, że uda nam się popłynąć, no ale nikt tutaj nie wypływa. W porcie porobiły się wielkie fale. No.
Tak jest. Ach, tak jest ze 30 węzłów albo więcej. A jutro ma być jeszcze więcej. Więc no, chyba posiedzimy w tym marinie kilka dni, no, oby jak najkrócej. Ach, życie. No ciekaw jestem, czy ktoś zdecyduje się wypływać. No jak tam patrzę dalej na morze, no to po prostu są wielkie, wielkie grzywy. No, no tak. Cześć.
Cześć, hej.
Hello.
<laughs> To my pływamy. Może nas zasubskrybujesz? To będziemy się widzieć częściej.
To nam bardzo pomoże. Dzięki.
Dzięki. <laughs>